Powinniśmy jeszcze raz sprawdzić ten magazyn.
A dlaczego? Przecież tam nic nie było.
Ale nie zdążyliśmy pobrać próbek ze środka, a ja mam pewną koncepcję.
Z jaką?
Więc tak, myślę, że to...
Pani doktor, szybko, prosimy na OJOM.
Pogadam.
Jasne, leć. Zajmę się tym.
Musieliśmy ją zaintubować. Niewydolność wątroby, skaza krwotoczna i drgawki.
Osocze?
Tak, dostaje i płytki też, ale to nie jest tylko kwestia skóry. Zaczęła krwawić z przewodu pokarmowego.
Kreatynina?
5 mg procent narasta kwasica i mleczany, ale skontaktowaliśmy się już z kliniką chirurgii wątroby i transplantacji.
Cholera.
Defibrylator. Proszę przygotować adrenalinę. Proszę. O, dajesz.
Odsunąć się, strzelam.